Witam Cię, człowieku rozumny. To jest program Breaking News, czyli wiadomości, które mogłyby nas potencjalnie złamać, natomiast na szczęście my się nie damy. Cały ten odcinek poświęcę strajkowi klimatycznemu, który miał miejsce w miniony piątek w Polsce i na całym świecie. Protesty były organizowane w ramach młodzieżowego strajku klimatycznego. Wszystkie protesty odbywały się w czasie lekcji. Zacznę może od tego, że gdybym nawet w 100% zgadzał się z postulatami i z ideami głoszonymi podczas tych strajków, to i tak uważam, że organizacja strajków w czasie lekcji jest czymś skandalicznym. Wydaje mi się na przykład, że gdybym ja założył taki ruch przeciwko wzrostowi cen gumy do żucia i powiedział uczniom, że mogą w trakcie urywać się z lekcji, w trakcie lekcji protestować przeciwko temu skandalicznemu zjawisku, to że również nie byłbym odosobniony w tej walce. Czy ktoś z nas umie sobie wyobrazić ucznia, który mówi: nie, nie, ja zostanę w ławce szkolnej, dlatego że nie zgadzam się z ideami, za którymi tam będą maszerować? W moim odczuciu uświadamianie dzieci i młodzieży na temat kataklizmu, który w zasadzie czeka ludzkość, jest czymś tak samo niepokojącym, przerażającym wręcz, jak wczesna seks edukacja. Mówienie dzieciom czteroletnim w jaki sposób, że należy się w ogóle masturbować i w jaki sposób można to robić, jest dla mnie nie bardziej przerażające niż to, że tym młodym ludziom, a podobno jest coraz większa liczba przypadków depresji na świecie spowodowana strajkiem klimatycznym, to jest wlewanie w dosyć młode mózgi ideologii, którą potem bardzo ciężko będzie stamtąd jakby usunąć. Ten odcinek jest za krótki na pewno, żebym teraz pokazywał wszystkie przykłady wywiadów z tymi młodymi ludźmi, kiedy podsuwa się im pod nos mikrofon, pod usta i pyta, za czym tutaj maszerujesz, czego się tak naprawdę boisz. No tam są te wypowiedzi są według mnie przerażające, bo dzieciaki do końca nie wiedzą, o co chodzi. One wiedzą, że coś strasznego dzieje się z klimatem. Wpływ na to ma emisja CO2, to się pojawia taka argumentacja często. Natomiast no, bardzo źli rządzący ludzie, którzy nic sobie z tego nie robią, skupiają się na gromadzeniu pieniędzy, a nie na ratowaniu ziemi. I katastrofalne skutki tego zaniedbania spadną na wszystkie te dzieci i młodzież w dość nieodległej przyszłości. Z taką świadomością mniej więcej te dzieciaki tam maszerują. Dodatkowo chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, że jeżeli chodzi o seks edukację, to jednak dużej liczbie rodziców może się zapalić jakaś czerwona lampka, że ktoś moim dzieciakom chce mówić o seksie w tak wczesnym wieku. Natomiast jeżeli chodzi o walkę o klimat, o środowisko, to który rodzic tak naprawdę nie pomyśli sobie, to jest dobra idea, niech dziecko idzie na ulicę, walczy o tak słuszną ideę. Także wydaje mi się, że jakby dużo łatwiej przejść obok zasieków obronnych, jakim stanowią rodzice dla wpajania pewnych ideologii dzieciakom i wpajać im tak naprawdę to, co chce się im wpoić. Teraz może kilka słów na temat młodzieżowego strajku klimatycznego. Założycielem ruchu jest Greta Thunberg, a tak naprawdę to jej rodzice i środowisko wokół niej. Ostatnio poznaliśmy jej z tej akcji, gdy płynęła do Nowego Jorku jachtem, który miał właśnie oszczędzać środowisko przez to, że nie bez emisji szkodliwych substancji do środowiska. Do Nowego Jorku udawała się ze swoim tatą i jakby fakt, że płynęli tym jachtem, zaoszczędzili dwa bilety lotnicze, miał być takim symbolem walki o środowisko.
W niewielu mediach pojawiała się informacja o tym, że cała ta jej ekipa kilkukrotnie latała, zdaje się, w tą i z powrotem, też wszystkie rzeczy za nią poleciały, których ona przez te kilka tygodni w Nowym Jorku potrzebowała, więc tak naprawdę ta cała troska o środowisko jest tutaj bardzo taka rzecz symboliczna, a wręcz bilans jakby przelotów jest na minus dla środowiska. Myślę, że już słyszeliście tę wypowiedź, natomiast chciałbym, żebyśmy jeszcze raz posłuchali wypowiedzi Grety Thunberg w trakcie poniedziałkowego szczytu klimatycznego ONZ.
My generation sucking hundreds of billions of tons of your CO2 out of the air. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction. You are failing us. But the young people are starting to understand your betrayal. And if you choose to fail us, I say we will never forgive you.
Ocenę tej wypowiedzi, całej tej sytuacji, roli tego dziecka pozostawiam Państwu. Chciałbym natomiast pokazać jeszcze wypowiedź pewnego polskiego aktywisty. Chłopak ma 18 lat.
Pan z powodu tego zbliżającego się kryzysu klimatycznego przeszedł nawet swego rodzaju depresję, prawda?
Tak, dokładnie. Było to trudne doświadczenie, było to bardzo emocjonalne doświadczenie, było to też doświadczenie wielkiej samotności. Ale to jak poradziłem sobie właśnie z tymi emocjami, czy dalej sobie staram z nimi radzić, każdego dnia po kolei powiedzmy, to właśnie będąc aktywistą Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, który po prostu pozwala mi przeżyć każdy dzień po kolei, walcząc z kryzysem klimatycznym.
Kiedy słyszę te słowa i pomyślę o moich dorastających dzieciach, przeszywa mnie lodowaty dreszcz i mówię zupełnie serio. Teraz chciałbym jeszcze na chwileczkę powiedzieć o młodzieżowym strajku klimatycznym i o jego postulatach. Wszedłem sobie na stronę, to jest strona anglojęzyczna, myślę, że moje tłumaczenie dość wiernie oddaje postulaty. Takim głównym jakby postulatem, misją tego stowarzyszenia jest walka o Green New Deal, czyli Zielony Nowy Ład. Na pierwszej pozycji znajduje się taki cel. Aktywna praca przeciwko wpływowi zmian klimatu na mniejszości. Tam jest wymienione kilka mniejszości. Na czwartym miejscu jest LGBTQ+, którzy są na pierwszej linii strzału katastrofy klimatycznej. Czyli mniejszości, w tym LGBTQ+, jest na pierwszej linii strzału katastrofy klimatycznej, która czeka świat. Punkt drugi. Usunięcie barier rasowych, regionalnych oraz gender-based. Ja nie wiem, jak to nawet przetłumaczyć, bo to na pewno nie chodzi o płciowe, nie chodzi tu o kobiety i mężczyzn, czyli takie bariery oparte na rasie, na miejscu pochodzenia i na gender, przeciwko wzbogacaniu się i dochodzeniu do zamożności. Kolejny z punktów mówi o szacunku dla rdzennych Amerykanek, queer i transseksualistek oraz ludzi queer i trans ogółem oraz ochrona tych ludzi przed atakami i przemocą. To wszystko jest cały czas w ramach Zielonego Nowego Ładu, będącego głównym celem młodzieżowego strajku klimatycznego. I uwaga, jeszcze jeden punkt, który sobie wypisałem. Wprowadzenie pojęcia uchodźca klimatyczny, który obejmuje różne typy uchodźców, w tym na pierwszym miejscu uchodźców wojennych.
Tak tam jest napisane, nie wiem do końca, jak uchodźcy wojenni mają się do uchodźcy klimatycznego. Natomiast cytuję cele zawarte na stronie internetowej Młodzieżowego Strajku Klimatycznego. Moi drodzy, podczas strajków klimatycznych miliony młodych ludzi wyszło na ulicę, żeby ostrzegać świat przed katastrofalną przyszłością. Ja oglądając te wszystkie sceny czuję, że osiągnęli sukces. Zacząłem się bać o przyszłość świata. Natomiast w moim przypadku nie ma to żadnego związku ze wzrostem temperatury. Kochani, to był program Breaking News, czyli wiadomości, które mogłyby nas potencjalnie złamać. Na szczęście my się nie damy. Zachęcam Was, żebyście w komentarzach spróbowali wypowiedzieć się najlepiej merytorycznie, w jaki sposób odbieracie ten strajk klimatyczny, jakie macie odczucia i teorie na temat oddolności tego ruchu, że inicjatywa tutaj wychodzi od dzieci i młodzieży oraz jaki tak naprawdę cel mają organizatorzy tego marszu. Jeżeli miałbyś ochotę wesprzeć ten kanał i moje starania, żeby przywrócić troszkę szacunek dla myśli konserwatywnej oraz obnażać socjotechnikę i metody działania oraz cele tego ruchu neomarksistowskiego, który obserwujemy w Europie Zachodniej, w Stanach Zjednoczonych oraz coraz bardziej wchodzący do Polski. I jeszcze jeden postulat, o który postaram się walczyć, to jest wolność słowa dla ludzi o poglądach prawicowych. Dlatego, że od kwietnia tego roku, kiedy troszkę zabieram głos, poczułem niejednokrotnie, co to jest kaganiec dla ludzi, którzy wyrażają poglądy podobne do moich. Jeżeli zatem chciałbyś wesprzeć mnie w tych staraniach, to pod filmem znajdzie się link do Patronite. Każda najmniejsza nawet kwota pozwoli mi troszkę więcej czasu i energii poświęcać na rozwój tego kanału. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas.